A ty kurwa deskę rozpierdalałeś jakąś? Łodzia kurwa!
Łodzia!
Ty masz jakiś teraz ten? Zaliczenie na karate, czy o co chodzi?
Apsy, apsy.
Łodzia kurwa!
AWP na schodach, AWP na schodach.
On w domu teraz! Łodzia!
AWP na schodach. Dzięki, kurwa.
Drewno ma, bo blisko rampa.
Flesza daj mi na wyjście, purpel.
Chcesz flesza? Łap flesza.
Jest, kurwa.
Łapka jest zero, łapka zero.
Kurwa! Obity w dżungli, bo dostał
tego meczu.
No i kombinuje Major, on wie, że tutaj prawdopodobnie dwójka antyterrorystów podejdzie od CT. I to jest, nie ma nawet jednej eliminacji, chociaż walczy Major! Odpowiada Mezi. No, było blisko i to mógł być jeden strzał, dwie karetki.
Tak jest, no ja spodziewałem.
Jakby on to u...
To chyba było. No bo oni nie zeszli na reklamę. <laughs> Tych broni rywalowi, wie, że za chwilę to będzie full. Potencjalna wygrana mogłaby tutaj troszkę tą ekonomię rywala zniszczyć, ale i tak wygląda to całkiem nieźle. I teraz te trzy bronie zostaną do następnego pojedynku.
Jakaś chyba joga się odbywa, rozciąganie mięśni czworogłowych.
No i Kalix.
Ale można i tak, można i tak. No trzeba się rozciągnąć, wiesz, złapać trochę luzu, skoro nie idzie.
Ej, pełna jest gra, kurwa.
Ale gdzie jest, kurwa? Nie mogę...
Ktoś zlikował chyba ten.
Kto zlikował?
Ja nie, ja nie, ja nie.
A Gini, czemu ty nie dołączyłeś?
ja też.
Jestem, darmozjad.
A ja nie mogę, kurwa, kliknąć.
Bo ktoś dołączył inny. Kto to jest Bicu?
Ja.
Bandura.
Wybierz imię, kurwa, co ktoś zlikował, kurwa.
No to nie ma slotu.
Czy co?
To nie pokazujcie, że dołączycie, daję nowy kod, czekajcie.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dobra.
Nie no git. Coś dołączył.
Ej, ktoś wyszedł. A nie, dobra. Proszę, data.
Pytanie, skąd jest Cristiano Ronaldo?
Należy strzelić.
Ja pierdolę! No kurwa!
Suchar! Zaznacz 5!
Arkadiusz!
Co? Ty kurwo?
Wszyscy na nie!
Gratulacje, gratulacje.
No ochujeje, nie. Myślałem, że dwa są potrzebne. Kurwa, oblałem się.
No kurwa mać.
Is there anything you'd like to say to the fans watching at home?
Yeah, of course, thank you for cheering. No i co? No i chciałbym przeprosić wszystkich polskich fanów, co oglądają. No nie wyszło, nie wyszło. Starałem się, choroba też nie pomogła. Chciałem pomścić naszych rodaków z ENCE, no nie wyszło. No biorę na siebie na klatę na pewno to Tero, no bo zostaliśmy fiuta.
Rich and then desk, back to you.
Mi będzie zbędne.
Co trzeba zrobić, żeby się dostać do ekipy Bungie? Mój talent to robienie salta z 3 piętra na główkę. Przez to już na wózku se jeżdżę, ale jakiś Hot Wheels też wchodzi w grę. Pozdro.
Nie, to jak na wózku to nie.